Wakacje w głowie tylko mam. Chcę tak przez cały czas. Hej.
Mam na imię Alicja, mam dwadzieścia dwa lata. Od małego miałam coś takiego, że chciałam występować przed kamerą, czy to na scenie. Lubię imprezować. Ja ogólnie jestem typem raczej takiego imprezowicza, bo jak już się odpalę, no to lecę. A też lubię właśnie wrażenia, emocje. Tutaj jakaś dramka, tu jakiś chłopak mi się spodoba, to jestem najszczęśliwsza na świecie. No jestem osobą na pewno trochę szajbniętą, trochę pokręconą, trochę Alicją z Krainy Czarów. Mam taki swój świat, często bujam w obłokach. No jestem tą osobą, która po prostu w pociągu zakłada słuchawki i gapi się w okno i sobie wyobraża swoje idealne życie.
There's a glimmer in your brown eye.
Nie byłam nigdy tak zakochana naprawdę. Po cichu liczę na to, że znajdę miłość w hotelu, bo no zwyczajnie nie udaje mi się to w Polsce, więc jak już wyjechałam do programu randkowego, no to błagam. No to już, już nie wiem, gdzie mam pojechać.
Before we go,
Mój ideał musi mieć silne ręce, ale miękkie serce.
we
Nie chcę się łudzić, ale jadę do raju, więc oczekiwania są rajskie.
we had more than enough.